Nie wiem, czy słyszeliście, ale do Berlina przywieziono Kamień Pamięci dla Polski. Jak możemy przeczytać, jest to tymczasowa forma upamiętnienia polskich ofiar niemieckiej wojny i okupacji w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. W przyszłości być może nawet powstanie tam pomnik dla polskich ofiar. Nie wiem jak wy, ale moja babcia jako dziecko została wywieziona do Niemiec na przymusowe roboty. Była niewolnikiem trzeciej Rzeszy i opowiadała mi historię. Była jedną z tych, której udało się przeżyć i wrócić do Polski. A oni chcą mi postawić kamień. W dupę sobie wsadźcie ten kamień. Jak mówił Paweł Zarzeczny, pewnych krzywd nie da się zapomnieć. I tych krzywd nie da się wybaczyć. Kamień. Jakby ktoś mi splunął w twarz.